Ej, wiesz, jak gra totalny noob? Nie. Albo wczoraj widziałem, jak grałeś w Among Usa. Nigdy was nie zastanawiało na początku, co robią bambiki? Oczywiście coś takiego bardzo fajnego. Naciskałem tam ten czerwony przycisk.
No! God, please, no!
Taki czerwony przycisk.
No!
Taki piękny, czerwony przycisk.
No! No!
Dobra, piszemy coś sobie. Czemu mam czerwony nick? Dobra. Nie banujcie mnie za to, proszę. Nie banujcie, proszę. Jestem tylko dzieciakiem, który nagrywa odcinki. Dobra, piszę coś jeszcze, bo pierwszy raz gram w tę grę. Dobra, proszę, no banet. Co? Nie. Dobra, tym razem nie będę naciskać czerwonego przycisku. Dobra. Chodź na tu, chodź. Dobra, idziemy do Oli. No. Dobra. No chodź na tu, chodź, chodź, chodź. Dobra. Gdzie idziesz, Olaf? Widzę cię. Gramy w chowanego? Dobra. Chcesz grać w chowanego? Ja mogę zagrać. Dobra, nie chcę grać w chowanego. Dobra, kafeterię zamkniemy. Siema, Kacper. Dobra, ktoś w adminie? Ja. O, siema, Wiktor. Jakiś typ. Dobra. Dobra. Ale szybko głosujcie. Dobra, ziomeczki. Bo ostatnio było, że 20 minut. Dobra, kto jest? XD. Dobra, może na netu albo na kolo? Dobra, na siebie chyba. No tak, na siebie.
A few moments later.
O, nareszcie, dobra. Rastix opadł, dobrze. Był bambikiem strasznym. No i jeden kill i wygrywamy. Chyba. Dobra. Jak trudno się zabija w tej grze. Chodź netu. O dobrze, że Wiktor za mną idzie.
Czemu on ze mną tak chodzi? A to dobrze. Tak? Dobra, dobra. Widzisz, Wiktor? Widzisz, że zabiłem go? Dobra, wygraliśmy. Essa z wami.